Mój drogi, jak to wszystko się zaczęło? Dlaczego w ogóle RESKAteam?
No wiesz co, szukałem jakiegoś miejsca, długo próbowałem schudnąć, zrzucić po prostu kilogramy. Szukałem jakiegoś trenera, trafiłem do Reski z polecenia. Koleżanka mojej dziewczyny chodzi tutaj na treningi, także tak słowo do słowa jakoś dowiedziałem się o tym, że tutaj jest po prostu fajnie, stwierdziłem, że spróbuję i na szczęście tutaj trafiłem.
<laughs> Dobrze, a powiedz mi, a miałeś jakieś obiekcje w ogóle przed przyjściem do nas?
Nie, szczerze nie. Troszeczkę się obawiałem tego, jaka będzie, nie wiem, czy atmosfera, czy czego się spodziewać. Nie byłem tego pewien, bo to jednak bardziej nastawione na medyczne treningi, także też nie wiedziałem, na co będą nastawieni trenerzy i tak dalej. To były takie bardziej lęki niczym nie poparte, ale wszystko się rozwiało, jak zacząłem trenować, także
Mhm. Jasne, powiedziałeś, że chciałeś wcześniej już troszeczkę zrzucić.
tak jest.
Próbowałeś na własną rękę, czy z kimś innym?
Nie, próbowałem na własną rękę, to były jakieś próby typu pływanie przez dłuższy czas, jakieś jeżdżenie na rowerze i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to jakoś legało w gruzach po prostu po jakimś czasie i potrzebowałem jakiejś dodatkowej motywacji i dlatego właśnie trafiłem tutaj.
Mhm, no i to teraz opowiedz, co nam się udało zrealizować.
No, udało się całkiem sporo, powiedziałbym, bo od listopada udało mi się schudnąć 24 kilo, listopada zeszłego roku, także z tego jestem najbardziej zadowolony. No poza tym też jakieś takie wkręcenie się w sport w postaci jakiegoś biegania, właśnie roweru, ferrat, wspinaczki, inne takie rzeczy, także tego zupełnie nie było. Odkrywam to, że tak powiem, na nowo, także jest to fajne, bo wiele z tych sportów mam wrażenie, że było dla mnie niedostępnych po prostu wcześniej i teraz jestem w stanie w nich brać udział, także to jest chyba największa zmiana.
24 kilo.
Tak jest.
Szacun.
Tak, tak.
A teraz mam takie pytanie. Co myślisz, że było dla Ciebie takie kluczowe, że się udało właśnie z Danielem zrzucić tą wagę?
A co było kluczowe? Myślę, że systematyczność przede wszystkim. Myślę, że motywacja też ze strony Daniela, takie podejście, właśnie wypełnianie tabelek cotygodniowe to też bardzo pomaga po prostu dbać nad tą systematycznością i widać nawet w nich postęp po prostu, nawet jeżeli coś tam nie wyjdzie w jeden dzień czy w drugi, to liczy się na koniec średnia i liczy się, można to na przykład nadrobić w ciągu tygodnia i na tym chcę się skupić po prostu i nad tym pracować, także to mnie na pewno dodatkowo motywowało. Właśnie jakieś podsumowania, czy to tygodnia, czy to miesiąca też pozwalały zobaczyć po prostu progres, jaki zrobiliśmy, czy to na sali, czy po prostu jaki widać na wadze też. No i taka po prostu doraźna opieka. Nie bałem się w momencie, kiedy coś mi strzyknęło na treningu, coś mnie zabolało, od razu można było to zaadresować, czy jakby jeśli sam na przykład biegałem i coś mnie zaczynało boleć, to też od razu była tutaj szybka reakcja i pozwalała na to, żeby to zażegnać. Także też takie, nie bałem się jakichś urazów jakby.
To był zdecydowany też plus.
Wiedziałeś, że jesteś w dobrych rękach.
Tak, zdecydowanie.
Dobrze, a jak przyszedłeś pierwszy raz do nas, byłeś na konsultacji, później diagnostyka, później pierwszy trening, to wyobrażałeś sobie, że ta współpraca będzie tak wyglądała, że ten trening będzie tak wyglądał, czy nie do końca?
Tak jest. Wiesz co, te pierwsze w sumie już godziny w jakiś sposób mi pokazały też, jaka jest atmosfera na sali i tak dalej z innymi osobami, także do takiego stopnia otwartości i w sumie fajnej atmosfery się nie spodziewałem przed przyjściem. Te parę godzin właśnie już mi pozwoliło zobaczyć, że myślę, że będzie fajnie. No i potem się to potwierdziło, także w taki sposób to wyglądało.
Dobrze, a powiedz, ile jesteś u nas?
No i jestem od listopada zeszłego roku, także to by było 9 miesięcy.
9 miesięcy i tyle kilogramów, naprawdę szacun, kawał dobrej roboty.
Dzięki.
Dobra, no to teraz najtrudniejsze. Wyobraź sobie, że tam stoi Daniel i jakbyś miał mu podziękować za dotychczasową, wspaniałą, ciężką, ale efektywną współpracę, co byś powiedział?
No myślę, że dziękuję za ten cały czas, za wszystkie godziny spędzone na tych przyjemnych ćwiczeniach, na tych też mniej. Myślę, że mega je doceniam i po prostu dziękuję za fajną atmosferę na sali.
Dziękujemy i gratulujemy jeszcze raz. A ja mam takie pytanie jeszcze od siebie. Powiedz mi, czy miałeś taki moment zwątpienia na tej drodze?
Wiesz co, pojawiały się takie momenty na pewno, to też wydaje mi się, że było w pewien sposób naturalne, że taka chwila nadchodzi, trzeba troszeczkę zrzucić z tempa, zwolnić po prostu, czy to podbić kalorie o te 200-300 kilokalorii. Raczej aktywności nie zmniejszałem, ale były takie momenty, ale ważne jest to, żeby po prostu w jakiś sposób być na nie przygotowanym i rozumieć, że w taki sposób działa po prostu też organizm, że trzeba mu troszeczkę, że tak powiem, czasem pozwolić, a potem dodawało mi to dodatkowej tylko motywacji do tego, żeby iść dalej, także wszystkie je na szczęście udało się zostawić za sobą.
To tak jest, że jak się uda, to później wracasz dwa razy silniejszy i jeszcze są lepsze efekty.
Tak jest, dokładnie.
To wiem właśnie z doświadczenia, dlatego też zadałem takie pytanie, no bo często jak rozmawiam z podopiecznymi, no to zawsze jest ten kryzys, zawsze jest ten moment, że no nie chce się, nie ma w ogóle kompletnie motywacji. No i teraz ktoś musi być z zewnątrz, kto to zauważy i właśnie pociągnie dalej.
Dokładnie.
Dlatego tutaj wiem, że z Danielem właśnie idealnie się uzupełniacie, idealnie się wspieracie, no i dlatego mamy takie efekty, jakie mamy.
Tak jest.
Czy coś chciałbyś jeszcze dodać?
Dokładnie. Nie, myślę, że nie. Jedno, co mi przychodzi na myśl, to po prostu, że jeżeli jesteście w podobnej sytuacji, jeśli też dłuższy czas próbujecie schudnąć, po prostu zrzucić te kilogramy, zacząć się ruszać, to myślę, że mogę po prostu z całego serca polecić Reskę i tutaj można to zmienić. Także
Ja osobiście dziękuję i naprawdę gratuluję, no bo wiem, że to nie jest lada wyzwanie, znaczy jest lada i ciężkie wyzwanie przede wszystkim do zrealizowania, więc ja kłaniam się w pas, no i przede wszystkim dziękuję za zaufanie.
dzięki. Dzięki również.